Dun, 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 dun. Dun, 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 dun.
Cześć, witajcie drodzy czytelnicy i słuchacze radia. Dawno nie nagrywałam, więc witajcie, wróciłam z Egiptu. Wróciłam, więc zaczynam już tak porządnie, wiecie, wziąć się za nagrywki. Wakacje już w sumie minęły. Jak spędziliście wakacje? Jak wasze wakacje wyglądały? Czy była praktyka? Czy jednak obijanko? Czy byliście gdzieś za granicą? Czy w Polsce? Dajcie znać w komentarzu. Ja byłam w Egipcie. No, <laughs> to o tym jest dzisiejszy film. Ogólnie o powrocie do Wrocławia. Jeśli już widzieliście tutaj na tym TikToku, który Alex teraz właśnie tutaj wstawia, <laughs> to widzieliście, że już powoli się tak troszeczkę zadomowiłam we Wrocku. Ale wróćmy jeszcze taką pamięcią do wyjazdu, bo chcę mieć jakąś pamiątkę. Tam nie za bardzo nagrywałam, ale mam mnóstwo, mnóstwo zdjęć, mnóstwo ciekawych historii i zaczynamy. No i polecieliśmy do tego Egiptu, do takiej miejscowości Taba, która dopiero otwiera się na Polaków. Głównie tam kiedyś jeździli Rosjanie, ale Rosjanie teraz nie jeżdżą z wiadomych powodów. I byli Czesi, Polacy i tubylcy, bo leciliśmy ogólnie czeskimi liniami lotniczymi. Dużo tubylców, w sensie tych osób, które tam są na stałe, Egipcjan, Palestyńczyków i takich innych osób. Więc pierwsze takie zderzenie po tym, jak mieliśmy wylecieć o 5 rano i lot się opóźnił o 3 godziny, to było średnie, średnie pierwsze wrażenie tego hotelu, bo byliśmy w hotelu Strand Taba, Golf, Resort, Spa, coś takiego. Ważne, jak wpiszecie Strand Taba, to się ogarnie, który to jest hotel. I na zdjęciach wygląda lepiej w porównaniu <laughs> do rzeczywistości, tak bym powiedziała. Ale to jak każdy hotel, ale ten to wyjątkowo, tak mi się <laughs> wydaje, bo no nie należał do najlepszych. Tak się mówi o tych egipskich bogactwach, które na nas czekają, no to ten hotel to nie jest zdecydowanie to, o czym myślę, jak kieruję się Egiptem. Pierwszy raz byłam w Egipcie, bo raczej ja tak Turcja, Grecja, Włochy, a Egipt, no to był pierwszy raz. I przedostatni w życiu, <laughs> bo jeszcze kiedyś może wrócę tam na piramidy, jeśli się wyleczę z tego Egiptu. Więc hotel średni, dużo tubylców, mega głośno, chociaż może to moja wina, bo ja się przyzwyczaiłam do wycieczek w pandemii, gdzie nie było za bardzo ludzi dużo, chociaż też mnie to zastanawia, bo byliśmy już we wrześniu. Kiedy dzieci w Egipcie chodzą do szkoły? Czy ktoś mi powie? <laughs> <laughs> No, więc tak wyglądało to. Jak widzicie, jestem opalona tak, że mi skóra schodzi, także jeśli chodzi o pogodę, to nie było co narzekać. 37 stopni w cieniu, nie dało się wysiedzieć, <laughs> także cały czas siedziałam gdzieś tam w wodzie albo czytałam gdzieś książki, także tak ja ten wyjazd spędziłam, czytając i pływając, bo kocham pływać, już to chyba kiedyś mówiłam, kocham nurkować. No i pojechaliśmy sobie tam na taką wycieczkę, gdzie sobie nurkowaliśmy 6-7 metrów pod wodą. No i pamiętam, że ten pan sobie na początku zażartował, ale się nie śmiał, 55 metrów powiedział, a my takie na niego, ja pierdzielę, nie? Mój tato też zdecydował się nurkować, a mój tato ma problemy z ciśnieniem i to było takie, o Boże, i co my teraz zrobimy? Zapłaciliśmy już za to, trzeba zanurkować. A dopiero za chwilę powiedział, że nie, <laughs> że to jest tylko tam maksymalnie 7 metrów. No ale to było piękne, to było cudowne nurkowanie, przepiękne rafy, normalnie National Geographic w prawdziwym życiu, o tak bym powiedziała. Także coś pięknego, ciężko, o. No i to było National Geographic w prawdziwym życiu i było przepięknie, przepięknie. Bardzo się bałam, tak jak na Energylandii, na tych wszystkich roller coasterach, to przełamałam swój strach. Zanurkowałam tam i trzęsłam się cała ze strachu, jak on mnie tam, wiecie, prowadził pod tą wodę. Myślałam, że oddychanie będzie moim największym problemem, co okazało się, że jednak to ciśnienie w uszach, nawet to, co on mówił, żeby tak zatkać nos i dmuchnąć, żeby sobie, wiecie, poprawić ciśnienie pod wodą, bo tak schodziliśmy troszeczkę stopniowo, to nie działało i strasznie bolały mnie uszy i po tym wyjeździe też mojego brata głowa bolała, bo to ciśnienie, no on mówił, że będzie możliwe, że będzie bolała głowa, że jeśli ktoś ma problemy z uszami, czy tam z błędnikiem, czy coś tam, no to żeby raczej nie próbować takich atrakcji. Ale i tak uważam, że było super. Cieszę się, że się odważyłam, po raz kolejny zrobiłam rzecz, której się bardzo bałam, więc super! No i tyle. To jeśli chodzi o nurkowanie, no można było też tak na powierzchni z maskami, no i takie maski też mamy i też tak sobie pływaliśmy i to też było super i też wszystko było pięknie widać tą całą rafę, bo płynęliśmy do takiej wyspy, która się nazywa Wyspa Faraona i tam z tego takiego stateczku sobie schodziliśmy do wody. No rybki, no najpiękniejsza rybka, jaką zapamiętałam, to szara z różowym, takim neonowym, takim różowym, różowym. Okej. Przez to, że było tak gorąco w Egipcie, uważam, że zrobiliśmy bardzo dużo takich ciekawych atrakcji, jak między innymi to nurkowanie. Potem zdecydowaliśmy się, że jedziemy jednak do tego Izraela, bo na początku stwierdziliśmy, że nie jedziemy, bo Itaka ma wyłączność na te wycieczki. No i ta, wiadomo, wycieczka z Itaki jest dużo droższa niż od jakichś lokalnych ludzi, ale nikt nie chciał nas zabrać, bo Itaka ma wyłączność i nas nie zabrała.
Więc pojechaliśmy w końcu na tą wycieczkę z Itaki. I to uważam, że super, że się zdecydowaliśmy, no bo kurczę, byliśmy tak blisko. Specjalnie po to polecieliśmy do Egiptu blisko granicy z Izraelem, żeby pojechać do tego Izraela, tak uważam. Ale przed w Polsce jeszcze się decydowaliśmy, że jednak to jest za droga wycieczka, bo ona kosztowała około 1200 zł za osobę i to był jednodniowy wyjazd, wiecie, wyjechaliśmy o 2:30 w nocy i o 22 byliśmy w hotelu. Pomiędzy Izraelem i Egiptem jest godzina różnicy, a w Egipcie jest taki sam czas jak u nas w Polsce. Znaczy tam, gdzie ja byłam, to taki był. <laughs> No, może tak powiem. Powiem Wam, że ta wycieczka do Izraela była super. Kąpałam się w Morzu Martwym, gdzie normalnie, wiecie, leżałam na wodzie i to było super, serio, to leżenie na wodzie. Widziałam też tak, byliśmy na jakimś punkcie widokowym na całą Jerozolimę i wiecie, jaki był zarąbisty klimacik, kiedy jechaliśmy tym autobusem z tym przewodnikiem i on puścił tą piosenkę Jeruzalema, tarararara i ona nase. Nie wiem, jak to leci <laughs> słowami, ale no to był klimacik piękny, no widzicie ten Izrael, tą Jerozolimę na żywo, wjeżdżacie i ta Jeruzalema, no piękne. To było super. Także widzieliśmy tak, miejsce narodzenia Chrystusa, miejsce żłóbka, miejsce ukrzyżowania Chrystusa. Szliśmy też kawałek drogą krzyżową, swoją drogą w ogóle oni sobie tam teraz bazar zrobili, gdzie jest ta droga krzyżowa. Normalnie jak się schodziło, schodziliśmy z tej góry, bo najpierw byliśmy w miejscu ukrzyżowania, a potem schodziliśmy na Stare Miasto z góry, no to tak śmiesznie, bo szliśmy normalnie takim bazarem dosłownie. I powiedziałam ukrzyżowania i jeszcze miejsce złożenia Chrystusa tam do grobu, jego grób. No i to jest wszystko w takim, powiem Wam, w jednym miejscu nie widziałam tak dużo rodzajów religii, ponieważ widziałam, tak, Kościół jest chyba prawosławny z tego, co zapamiętałam, tam gdzie te wszystkie są święte miejsca, że tak powiem. Była też część katolicka, bo pokazywał nam przewodnik, także bardzo dużo religii w jednym miejscu widziałam, naprawdę. No i wiecie, jeszcze Araby mają swoją religię. Także ciekawe przeżycie, może nie aż tak bardzo duchowe jak ta ostatnia, ten wyjazd do Warszawy, bo nie, że ja jestem jakimś super niedowiarkiem, czy jestem jakaś super niewierząca, ale łatwiej było mi uwierzyć, że na przykład na Powązkach spoczywają, nie wiem, bohaterzy, powstańcy i tak dalej, <laughs> niż tutaj, że spoczywał tu Chrystus. No trochę to było takie cięższe duchowe przeżycie, bym powiedziała. To chyba tyle z wycieczki do Jerozolimy. Byliśmy w Jerozolimie, byliśmy w Betlejem, no i kąpaliśmy się w Morzu Martwym. To tak mniej więcej wyglądała ta wycieczka. Wiadomo, jakieś pamiątki, standardowo na pamiątki za dużo czasu. To już nawet nie chcę mi się o tym gadać, bo ostatnia wycieczka do Pamukkale też tak wyglądała, że odwiedzaliśmy jakieś pamiątkowe sklepy A mało czasu spędziliśmy na samych Pamukalach. No to jest właśnie wielki minus tych wszystkich wycieczek, serio. Bo już chcieliśmy jechać, a oni jeszcze o tych pamiątkach i pamiątkach. A, zapomniałam o ścianie płaczu jeszcze. Widziałam ścianę płaczu i wsadziłam tam normalnie taką karteczkę z moim życzeniem, ponieważ tam się wkłada jakieś karteczki z różnymi prośbami, no i się modli i odchodzi się od ściany bardzo długo tyłem. A faceci, mężczyźni muszą mieć czapeczkę, nakrycie głowy. Oczywiście we wszystkich świętych miejscach trzeba było być zakrytym, ponieważ trzeba jakiś tam szacunek, hołd oddać. Co jeszcze tam takiego ciekawego w Egipcie? W Egipcie przy tym hotelu było napisane, że miały być rafy, to jak coś to nie ma. <laughs> Dlatego odpłynęliśmy tym statkiem dalej, żeby zobaczyć te rafy. Jest jakieś tam, wiecie, drobne zaczątki, ma gdzieś tam dwie rybki na krzyż, ale to nie to samo, co tam jak popłynęliśmy. Tamta wycieczka z nurkowaniem 7 metrów pod ziemią kosztowała $50, a 35 bez nurkowania, w sensie bierzesz sobie tam okularki i tak z wierzchu gdzieś patrzysz, bo ogólnie woda wypycha, więc ciężko było tak mega głęboko wpłynąć pod wodę, tak w ogóle. Więc ja wspominam to. Jeśli chodzi o ich kulturę, to Turcji mi się bardziej podobało. No i jest inna kultura, jeśli chodzi o Egipt, inne postrzeganie kobiet, inna religia, wszystko inne. <laughs> O, może tak powiem. Zupełnie inaczej się bawią, zupełnie inaczej jedzą, bo byliśmy też na takiej lokalnej kolacji, po której strasznie bolał nas brzuch i część osób dostała zemsty, nie, klątwy faraona. No, serio, prawie, no... <laughs> Ta klątwa faraona to polega na tym, że wiecie, ma się sraczkę? Biegunkę, o tak się mówi ładnie, biegunkę się ma. No i trzeba brać ogólnie jakieś cały czas probiotyki, jak się jedzie do Egiptu, nie pić ich wody, nie myć zębów ich w wodzie, kostki lodu to i muszą być z mineralki, więc trzeba o to zapytać na przykład rezydenta hotelu, nasze były z mineralki. No ale wiecie, owoce czy coś tam, to i tak myją w tej wodzie, więc to jest takie ciężkie do uniknięcia, powiem Wam. Mi akurat prawie się upiekło, <laughs> może tak, bo ja dopiero po powrocie dostałam. <laughs> No i trzeba uważać, brać probiotyki, a jeśli już niestety dotknie nas ta klątwa faraona, to należy zadzwonić do lokalnego lekarza, w sensie tego, co tam mamy w ubezpieczeniu, i kupujemy leki od lokalsów, ponieważ ich nifuroksazyd prawdopodobnie jest mocniejszy niż nasz. Nie wiem, nie sprawdzałam tego, ale mój tato brał od nich nifuroksazyd, bo tak patrzyłam, co ten lekarz im tam dał, bo mój tato jeszcze wymiotował, więc metoklopramid, nifuroksazyd, dał im też jakieś probiotyki i elektrolity, więc ja też mniej więcej w to samo byłam zaopatrzona tak na Egipt, ale no nie postanowili wziąć od lokalsów, nie dziwię się, no to był taki wielki minus tego wyjazdu. <laughs> No, lokalsi się tak średnio bawią, powiem Wam, bo oni mają taką kulturę, kobiety tam nie tańczą, więc tak dyskotek nie było za bardzo, jeśli chodzi o to. Były jakieś tam występy, jakieś tam dla dzieci, było wybieranie mis hotelu. Zostałam też jedną z misek hotelu, więc <laughs> no, powiem Wam, konkurencje były takie, żeby tam dotknąć jak najwięcej mężczyzn tu po ramieniu, poklepać na widowni, żeby zebrać jak najwięcej par butów, zebrałam najwięcej, 61 sztuk butów, żeby trzeba było zatańczyć jakiś taniec, no i ja tam sobie jakiś tam wymyśliłam, mam w ogóle nagranie, jak tam gdzieś śmigałam tańce <laughs> na tej scenie tam, no było wesoło, były plusy i minusy tego Egiptu, powiem Wam. No, kiedyś jeszcze bym chciała tam wrócić na piramidy i to by było na tyle. Jeśli chodzi o Izrael jeszcze, to przypomniało mi się, że <laughs> jeśli chodzi o takie, wiecie, te sprawy pomiędzy Palestyną a Izraelem, bo Betlejem jest po części Palestyny, a Izrael, Jerozolima to Izrael, no to tam były normalnie takie gdzieś oddzielenie, takie zasieki i na przykład był taki wielki znak czerwony i było napisane zakaz wstępu Izraelczykom, nie? No, więc ogólnie tak to wyglądało. Nic złego się nie działo w tym czasie, kiedy my byliśmy, ale tam cały czas toczy się spór pomiędzy Izraelem a Palestyną. To chciałam tylko tak zaznaczyć, jakbyście się kiedyś wybierali, żebyście mieli to z tyłu głowy, bo do mnie to dotarło dopiero wtedy, kiedy tam już byłam i zobaczyłam te zasieki i wiecie, ten znak. <laughs> Więc ogólnie tak. Fajnie spędziłam czas na tych wakacjach. Do Egiptu, mówię Wam, jeszcze tylko kiedyś może na piramidy, bo to takie marzonko i tyle. Chociaż powiem Wam, no nie wiem, Egipt to tak niekoniecznie taka cywilizacja była, ale właśnie otworzyli jakiś nowy i taki miejsce blisko granicy z Libią. To też ciekawa by była wycieczka, ale nie oferuję jeszcze, żeby nie było, ale tylko mówię, że ciekawie, bo w sumie fajnie jest pojechać i zwiedzić dwa kraje naraz. To jest akurat super, bo naprawdę ten Izrael uratował tą naszą wycieczkę, w sensie, wiecie, zapomniałam na chwilę, jak ten hotel jest beznadziejny. <laughs> No i tyle. O, i znowu słoneczko zaszło. Dobrze, o, ja zapaliłam tą lampkę. Przybliżę się do Was. Dobrze, mam nadzieję, że filmik Wam się spodobał. Widzimy się niebawem. Postaram się szybciej i częściej coś nagrywać. Dajcie znać, co sądzicie. Czy byliście kiedyś w Egipcie, czy macie takie same wrażenia jak ja. Pa!